Ciągnie nas do sławy, zresztą ja uważam, że każda osoba ma taką żądzę bycia podziwianym, bycia popularnym, żeby o nim mówili, tylko się po prostu osoby boją wyjść poza szereg. My się nie boimy, my wyszłyśmy i teraz no po prostu zaspokajamy swoją żądzę tego bycia podziwianym, ale to jest tylko na chwilę. Ja już jestem w swoim otoczeniu gwiazdą, ale w tym pozytywnym słowa znaczeniu. To nie jest wywyższanie się, to jest współpracowanie z ludźmi, żeby ludzie cię rozpoznawali na ulicy, żeby doceniali cię, żeby czuli, że ty jesteś wartościową osobą, naśladowali cię, żeby być dla nich autorytetem. I tak się dzieje. Ile chciałybyśmy zarabiać? Nie ma takiej sumy.
Nie ma granicy.
Jak najwięcej. Nie ma granic. Słuchajcie, jeśli tych pieniędzy kiedyś nie było, a w naszym życiu nie było, teraz, jeśli ja mam taką okazję, to chcę ich zarabiać jak najwięcej, żeby mnie było stać na wszystko, na co kiedyś nie mogłam sobie pozwolić. Na początku trzeba zaspokoić swoją żądzę materialną. Poza tym, że chce się pomagać ludziom, to trzeba zaspokoić swoją żądzę materialną, czyli no, żeby było mnie na wszystko stać, na wyjazdy, na podróże, no na wszystko.
Ale też ten show biznes, to bycie rozpoznawalnym jest po to i te duże sumy pieniędzy na kapitał otwarcia swoich działalności.
Na dobre jedzenie. <laughs>
I ta sława to jest tylko jeden przystanek po to, żeby po prostu później działać dalej.